Wesoła kolacja trwała dalej. Świece w kandelabrach opływały. Falami płynęło przez pokój suche, wonne ciepło kominka. Małgorzata najadła się, ogarnęło ją uczucie błogości. Patrzyła, jak szare kółka dymu znad cygara Azazella żeglują do kominka i jak kocur chwyta je na koniuszek szpady. Nie chciało jej się nigdzie stąd odchodzić, choć odnosiła wrażenie, że jest już bardzo późno. Według wszelkich oznak dochodziła szósta rano. Wykorzystała więc chwilę milczenia, zwróciła się do Wolanda i nieśmiało, niepewnie powiedziała: Chyba czas już na mnie, jest późno. Dokąd się pani spieszy? Zapytał Woland uprzejmie, ale nieco oschle. Pozostali milczeli, udawali, że są pochłonięci kółeczkami dymu z cygara. To do reszty zmieszała Małgorzata. Tak, już czas, powtórzyła, odwróciła się, gdyby szukając narzutki czy płaszcza. Poczuła się nagle zażenowana swoją nagością. Wstała od stołu, Woland w milczeniu podniósł z łóżka swój brudny, znoszony szlafrok, a Korowiow narzucił go Małgorzacie na ramiona. Dziękuję panu, messer, zaledwie dosłyszalnie powiedziała Małgorzata i pytająco popatrzyła na Wolanda. Uśmiechnął się w odpowiedzi, tyleż uprzejmie, ile obojętnie. Czarna rozpacz z miejsca wypełniła jej serce. Małgorzata poczuła się oszukana. Nikt najwyraźniej nie zamierzał zaproponować żadnej nagrody za jej usługi na balu, nikt jej także nie zatrzymywał. Na domiar złego było dla niej zupełnie oczywiste, że nie ma dokąd pójść. Przelotna myśl o tym, że trzeba będzie wrócić do willi, wywołała w niej wewnętrzny wybuch rozpaczy. A może ma poprosić sama, jak to jej doradzał Azazello, kiedy ją wodził na pokuszenie w ogrodzie aleksandrowskim? Nie, za nic, powiedziała sobie. Wszystkiego dobrego, messer, powiedziała na głos. Pomyślała zaś, byle się stąd wydostać, potem już jakoś dojdę do rzeki i utopię się. Proszę usiąść, rozkazał nagle Woland. Małgorzata zmieniła się na twarzy i usiadła. Czy pani może chce coś powiedzieć na pożegnanie? Nie, messer, nie mam nic do powiedzenia, dumnie odparła Małgorzata. Poza tym, że jeśli jestem jeszcze potrzebna, to jestem gotowa zrobić wszystko, czego będziesz sobie życzył. Nie jestem ani trochę zmęczona i bardzo dobrze bawiłam się na balu. Także gdyby miał potrwać jeszcze dłużej, znowu ofiarowałabym moje kolano, by tysiące szubieniczników i morderców mogły je ucałować. Małgorzata patrzyła na Wolanda jak przez zasłonę, jej oczy napełniły się łzami. Słusznie, ma pani zupełną rację, dźwięcznie, straszliwie zawołał Woland. Tak właśnie trzeba, tak właśnie trzeba, powtórzyła jak echo świta Wolanda. To była prośba, powiedział Woland. Niech pani nigdy nikogo i o nic nie prosi. Nigdy i o nic, tych zwłaszcza, którzy są od pani potężniejsi. Sami zaproponują, sami wszystko dadzą. Siadaj, dumna kobieto. Woland zdarł z Małgorzaty ciężki szlafrok i Małgorzata znowu siedziała na posłaniu obok Wolanda. A więc, Margot, ciągnął Woland łagodniejszym już głosem, czego pani chce za to, że była dziś pani gospodynią mego balu? Czego żąda pani za swoją nagość na balu? Na ile ocenia pani swoje kolano? Jakich strat przyczynili pani moi goście, których przed chwilą nazwała pani szubienicznikami? Proszę mówić. I proszę już teraz mówić bez skrępowania, ponieważ propozycja wyszła ode mnie. Serce Małgorzaty załomotało, westchnęła głęboko, zaczęła się zastanawiać. No cóż, to śmielej.
Zachęcał Woland. Proszę rozbudzić swoją wyobraźnię, niechże i pani da ostrogę. Już za samą obecność przy zamordowaniu tego, niech mu ziemia ciężką będzie, łotra barona, należy się człowiekowi nagroda, zwłaszcza jeśli człowiek ten jest kobietą. A więc? Małgorzacie zaparło dech, chciała już wypowiedzieć od dawna formułowane w duchu najgorętsze życzenie, ale nagle pobladła, otworzyła usta, wytrzeszczyła oczy. Frieda, Frieda, Frieda! Krzyczał jej w uszach jakiś natrętny, błagalny głos. Ja jestem Frieda! Małgorzata, zacinając się co słowo, zaczęła mówić. A zatem, jak rozumiem, mogę wyrazić jedno życzenie? Zażądać, zażądać, mia donna! Uśmiechając się porozumiewawczo odparł Woland. Zażądać spełnienia jednego życzenia. Ach, jak zręcznie, jak dobitnie Woland, powtarzając słowa Małgorzaty, podkreślił to jedno życzenie. Małgorzata westchnęła raz jeszcze i powiedziała: Chcę, aby przestano podsuwać Friedzie tę chustkę, którą zadusiła swoje dziecko. Gotthard wzniósł ślepia ku niebu, westchnął donośnie, ale nic nie powiedział, może dlatego, że przypomniał sobie o swoim pokiereszowanym uchu. Ponieważ, uśmiechnąwszy się, zaczął mówić Woland, możliwość wzięcia przez panią łapówki od tej idiotki Friedy jest oczywiście najzupełniej wykluczona i nie dałoby się to przecież pogodzić z pani królewską godnością. Doprawdy nie wiem, co mam począć. Mam chyba tylko jedno wyjście – zaopatrzyć się w szmaty i pozatykać nimi wszystkie szpary w ścianach mojej sypialni. O czym pan mówi, mese? Zdumiała się Małgorzata, usłyszawszy te doprawdy niepojęte słowa.